A gdyby tak całkowicie zmienić swoją tożsamość, gdyby tak przestać uzależniać to, kim jesteśmy, od tego, jak się ktoś zachował albo jak nas ktoś potraktował. Zrozumiałam, że jedną z najważniejszych rzeczy, które mogę Ci przekazać teraz, w nadchodzącym nowym roku, wiedząc, że już niedługo będziesz mieć na sobie presję wynikającą z tego, że musisz coś zrobić, musisz coś zmienić, to będzie nowe życie, nowy ja i tak dalej. Chcę Ci w tym filmie pokazać, że możesz to zrobić z dnia na dzień, że możesz to zrobić teraz, w tym momencie, nie czekając na żaden nowy rok, nie czując presji wynikającej z tego, że ten nowy rok nadejdzie i Ty będziesz musiał mieć już coś konkretnego w zanadrzu, żeby to Twoje życie było zupełnie inne. Dzisiaj po tym odcinku poczujesz, że Twoje życie już jest zupełnie inne. Nie stwarzając żadnej dodatkowej presji, nie wymagając od siebie Bóg wie czego, lecz uzmysławiając sobie jedną najważniejszą rzecz. Nie możesz już więcej uzależniać tego, kim jesteś, od tego, co się wydarzyło w Twoim życiu. Nie możesz już więcej zachowywać się w taki sposób, w jaki ktoś Cię do tego zmusił. Świadomie czy nieświadomie. Dam Ci przykład. W momencie, gdy ktoś Cię zranił w Twoim życiu, Ty decydujesz na to, żeby już nigdy więcej nikomu nie ufać, albo być bardzo, ale to bardzo ostrożnym w życiu, żeby całkowicie zmienić swoje podejście do tego, jak widzisz ludzi i jak widzisz świat. I to wszystko przez jedną osobę. Przez osobę, która tak naprawdę zrobiła to, co zrobiła, nie z Twojego powodu, ani nie z Twojej winy. Tylko to wszystko miało się wydarzyć. To wszystko miało być przez Ciebie doświadczone. I teraz Ty budujesz na tym, co się wydarzyło, całą swoją tożsamość. Teraz Ty budujesz na tym wszystkim to, kim jesteś, to jak wygląda Twoje życie, to jak wyglądają Twoje relacje z ludźmi. To jest niebywałe, jak bardzo to jest potężne, jak bardzo to jest mocne to, co się wydarzyło. To dosłownie kształtuje Ciebie. To dosłownie kształtuje Twoje nowe życie, to kim jesteś w tym życiu. I tak było z każdym wydarzeniem, nie tylko z powodu zdrady, czy tego, co się mogło przewinąć przez Twoje życie względem relacji, ale także względem samego Ciebie. Bo kiedyś pani mi coś tam powiedziała i ja od tamtej pory już się nie zgłaszam i już nic nie mówię do innych ludzi. Ja pamiętam, ile było we mnie, nawet do niedawna, takiej dumy na zasadzie: o, ta osoba mi tak powiedziała, to ja teraz już jej nic nie powiem, to ja teraz się tak nie zachowam i tak dalej. Słuchajcie, Zobaczcie, że nawet w tak błahym zdaniu, które przed sekundą wypowiedziałam, jest obraz tego, jak bardzo my dostosowujemy się do tego, jak ktoś się zachowa albo jak ktoś coś powie. To, co chcę Ci przekazać w tym filmie, to to, że możesz przestać tworzyć tożsamości, swoje tożsamości na podstawie tego, co się wydarzyło w Twoim życiu. Na podstawie tego, kto jak się zachował. Na podstawie tego, kto co zrobił w Twoim życiu, jakie było wydarzenie w Twoim życiu, które spowodowało takie, a nie inne Twoje zachowanie. To jest niebywałe, że my jesteśmy w stanie kreować swoje życia pod dyktando czyjegoś zachowania. I teraz <clears throat> to, co Ci najbardziej chcę przekazać z tego wszystkiego, to to, że myśmy nauczyli się gloryfikować nasz ból i nasze cierpienie właśnie po to, żeby tę tożsamość utrzymywać. I wczoraj, słuchajcie, byłam na paznokciach i akurat miałam taką rozmowę, w której powiedziałam kobiecie siedzącej obok mnie, że tak bardzo nauczyliśmy się gloryfikować cierpienie i ból, że na jego podstawie kreujemy całą swoją tożsamość. I ja to też zrobiłam. Ja to, co do Ciebie mówię, to jest po prostu to, co ja na sobie doświadczyłam, co przeżyłam. To wiesz, to nie są rzeczy z książek. Jak sam widzisz, sama widzisz, że tutaj lecę do Ciebie totalnym freestylem. Mam dosłownie 3 słowa tego, co chcę powiedzieć, 3 zdania zapisane, żeby nie zapomnieć najważniejszych rzeczy, które chcę Ci powiedzieć. Ale to wszystko płynie dosłownie z tego, co ja czuję, co ja przeżyłam. I to, co jest najważniejsze z tego wszystkiego, to to, że moment, w którym orientujesz się, że przez całe życie ty się oszukiwałaś, <sighs> odbiera dech w piersiach, wierz mi. Ale jeśli nie dopuścisz do tego momentu, to nigdy się nie zorientujesz, że całe swoje życie żyjesz pod dyktando kogoś albo czegoś. I właśnie kiedy mówiłam na tych paznokciach do tej dziewczyny cudownej zresztą, jeśli mnie oglądasz, to Cię pozdrawiam z całego serca, mam Cię w swoim sercu bardzo mocno po wczorajszej rozmowie. To, co wczoraj właśnie mówiłam, to dotyczyło tego, że nie potrafimy się pożegnać z tym człowiekiem, który się wycierpiał. Wy wiecie, jak często ja tutaj podkreślałam, że byłam w głębokiej depresji, z której zresztą też wyszłam dzięki hipnoterapii. Wszystkie informacje, które chcesz na ten temat, bo ja opowiedziałam tą historię, to są na Telegramie, więc koniecznie dołącz do Telegrama mojego, dlatego że tam są wszystkie, ale to wszystkie genialne głosówki na temat mojego życia, na temat wszystkich najważniejszych rzeczy, które się będą wydarzyć, też spotkań i przeróżnych fajnych wykładów, także zapraszam Cię tam z całego serca.
I właśnie rozmawiałyśmy o tym, mówiła mi o tym, że ja nawet na potrzeby tego konta chyba z milion razy powiedziałam, że ja nie miałam łatwego życia, że ogromnie cierpiałam, że miałam mnóstwo, mnóstwo doświadczeń takich, które były dla mnie ciężkie. I to nawet już abstrahując od tego, żeby po prostu powiedzieć to na sucho, że wiesz, no miałam taką i taką sytuację, to i to się wydarzyło, ta osoba odeszła z mojego życia, ta umarła, ta mnie zdradziła i tak dalej. Tylko ja dosłownie tak jakby budowałam na tym całą moją tożsamość, bo bałam się, bo miałam taką sytuację wielokrotnie, będąc tutaj na socialach, będąc osobą, która mówi do ludzi, że bałam się, że będę niewystarczająco mogła się utożsamić z ludźmi, którzy również mnie oglądają i również cierpią, ale utożsamić to jest po prostu znowu kwestia tożsamości. I zrozumiałam najmocniej jedną rzecz, że my budujemy nasze życie na podstawie tego, co nam się przykrego w przeszłości wydarzyło. Nawet jeśli tobie się wydarzyła jedna rzecz, to będziesz w pewnym sensie na jej podstawie opierać to swoje decyzje, to kim jesteś, to czy się otworzysz, czy się zamkniesz, to czy będziesz rozmawiać z innymi ludźmi w taki, a nie inny sposób, to jakie będziesz decyzje podejmować. Wszystko w pewnym sensie będzie zależne od tego, co się wydarzyło w twoim życiu. I tak samo jak ja zobaczyłam, że niby już stworzyłam sobie nową tożsamość, ale nadal bazuję na tej tożsamości, która wyszła z bardzo głębokiego cierpienia. Więc teraz tak myślę i zrozumiałam jedną bardzo ważną rzecz, że to wynika z tego gloryfikowania bólu, z tego, że cały czas podkreślamy, jak bardzo ważne jest doświadczenie ciężkich sytuacji i tak dalej, żeby zrozumieć, żeby docenić. Jeśli jesteś w tym miejscu, jeśli mnie oglądasz teraz, to znaczy, że jesteś na tyle świadomy, świadoma, że nie potrzebujesz już cierpienia do tego, żeby wyciągać cudowne rzeczy w swoim życiu. Nie potrzebujesz już cierpienia, żeby doświadczać fajnych rzeczy w swoim życiu. To jest ten moment, w którym ja do Ciebie mówię. Czas porzucić tożsamość, która była oparta na cierpieniu i która miała Ci dać teraz pozorne poczucie, że jak już to wytrzymasz, to już wytrzymasz wszystko. Nie buduj swojej przyszłości teraz na tym, by uodparniać się od kolejnych bóli i cierpień, bo znowu się programujesz na to, bo znowu tworzysz kolejne bóle i cierpienia.
To jest dosłownie kreowanie kolejnych doświadczeń, w których ty będziesz mogła sprawdzić tą swoją moc. Podczas gdy możesz po prostu żyć tu i teraz ze świadomością, że będziesz sobą. Będziesz dokładnie tym człowiekiem, którym chcesz być, że będziesz kreować swoje życie na podstawie tego, jak chcesz, żeby ono wyglądało, a nie na podstawie tego, jak nie chcesz, żeby wyglądało. Że już teraz w tym momencie możesz dosłownie powiedzieć sobie dosyć z gloryfikowaniem bólu. Ja nie zamierzam już gloryfikować mojego bólu. Ja już nie zamierzam cały czas żyć w narracji to mi się wydarzyło, tamto mi się wydarzyło, to mnie skrzywdziło, tamto mnie skrzywdziło i teraz ja taka jestem, a nie inna. Teraz ja nie ufam ludziom, bo mnie kiedyś tamten zdradził. To teraz ja nie... Ja, słuchajcie, wczoraj oglądałam TikToka. To była bardzo młoda dziewczyna. Wydaje mi się, że nadal naście lat, która powiedziała, że ona już ma na tyle dosyć mężczyzn, że ona się totalnie zamyka i ona nawet jak ktoś do niej przyjdzie i powie, że ja taki nie jestem jak inni, to ona powie, że get the fuck out i ona nie chce mieć z nim nic wspólnego, no bo ona się nawet nie chce przekonywać, że on nie jest taki sam jak inni. Bo tak już ją zrazili mężczyźni, że ona ma już tego serdecznie dosyć. Tylko że tak, już abstrahując od tego, że dlaczego tacy mężczyźni do nas przychodzą, a nie inni, z czego to wynika, tak? To młody człowiek zamyka się przed ekspresją miłości w sobie, w innych. Zamyka się na to, żeby ktoś mógł go kochać i na to, żeby on mógł kochać kogoś. Tylko po to, żeby nie przeżyć tego samego cierpienia, co się przeżyło kiedyś. Tylko że to tak nie działa. My żyjemy na tej planecie po to, żeby doświadczać tych wszystkich rzeczy. I one, mimo tego, że są ciężkie, mimo że są przykre i że są trudne, to mogą być przez nas inaczej zupełnie interpretowane, dzięki czemu będziemy umieli taką umiejętność, jak przetwarzać te emocje i iść dalej, żeby nie załamywać się, bo chyba o to w tym wszystkim chodzi. Że to nie chodzi o to, żeby się pozbyć całkowicie lęku ze swojego życia, to nie chodzi o to, żeby się pozbyć całkowicie doświadczeń ze swojego życia, tylko to chodzi o to, żeby jeśli idziesz przez to życie, to żeby mieć umiejętność radzić sobie z tym, co do ciebie przychodzi, mieć umiejętność transformacji tego, tylko że kiedy my to robimy, jak my budujemy sobie naszą tożsamość na tym, co było, i kiedy my mamy stać się innymi osobami, kiedy my mamy kreować siebie W innych okolicznościach. Tak samo jak ja kiedyś wierzyłam, że muszę się naprawić do reszty, żeby poznać kogoś i mieć cudowną relację z drugim człowiekiem. Nic bardziej mylnego. To ja w nowej relacji mam umiejętność i sposobność do tego, żeby tworzyć ją z innego miejsca. Jak miałabym niby przygotować się na nową relację, zdrową relację z drugim człowiekiem, nie będąc w relacji? Przecież to relacje triggerują we mnie, uwalniają we mnie te wszystkie traumy i te wszystkie rzeczy, które ja wcześniej przeżyłam. Ale moja umiejętność regulowania tych emocji, umiejętność wystawania w tym miejscu, gdzie czuję lęk, gdzie czuję strach, doprowadziła mnie do tego, żeby ta relacja była coraz piękniejsza i lepsza. Doprowadziła mnie do tego, żeby tych traum się wyzbyć, żeby je przetransformować. Kiedy inaczej miałabym to zrobić? Kiedy miałabym się nauczyć jeździć samochodem, jak nie wsiadając do samochodu i jadąc nim? To jest tak proste, ale tak przez nas zapomniane. Tak bardzo boimy się być zranieni, że po prostu zamkniemy się na wszystko. Nawet też na próbę wyrażania swoich emocji. Nauczenie się siebie, jak to robić. Słuchajcie, mam taki wykład, nazywa się Jak zmienić lęk w siłę. Ten wykład nagrałam właśnie dlatego, że chciałam Wam pokazać, że lęk nie znika, że jego można przetransformować, że to jest po prostu emocja, to jest energia, którą można przetransformować na inną, że można wykorzystać ten strach, ukośnik lęk, na coś, co będzie Ci pomagać żyć w otwartości, w miłości, a nie w strachu non-stop. Sprawić, byś mogła i czuła, że chcesz otworzyć się na nowe doświadczenia, niezależnie od tego, co one przyniosą. Na tym wykładzie wypowiedzieli się też moi przyjaciele, którzy mieli do podjęcia kilka hardkorowo trudnych decyzji, ale powiedzieli tam o tym, jak to wszystko wyglądało, więc z całego serca Cię zapraszam do tego wykładu. Link jest w opisie, więc koniecznie do niego dołącz. Co możesz z tym zrobić? To, co możesz z tym zrobić, to uświadomić sobie, że każdy mały krok doprowadzi Cię do celu. Że nie musisz teraz stawiać swojego życia na szali, ani wywracać niczego do góry nogami. Wystarczy, że zaczniesz robić coś nowego. Wystarczy, że zaczniesz decydować o sobie. Wystarczy, że zaczniesz iść do przodu ze świadomością, Że każdy malutki krok przybliża Cię do tego miejsca, w którym chcesz być. O jakim kroku mówię? O nowym. Jeśli nie chcesz już bazować swojego życia na tożsamości jakiejkolwiek, bo chciałabym teraz powiedzieć, że słuchaj, stwórz nową tożsamość, ale po co? Po co? Po co ci kolejna tożsamość? Po co ci kolejne utożsamianie się z czymś, określanie siebie jakoś? Możesz po prostu teraz zdecydować, że twoje życie będzie dokładnie takie, jakie chciałaś, żeby było od samego początku. Czyli będziesz podejmować decyzje, które są w zgodzie z tobą. Czyli będziesz robić rzeczy, które są dla ciebie, które były do tej pory gdzieś tam na szarym końcu, a mimo tego, że bardzo ich pragnęłaś, pragnąłeś. Że po prostu dzisiaj nie będziesz się zachowywać tak jak wczoraj. Że jak ktoś będzie chciał wejść do twojego życia, to ty się otworzysz na to. Że jak ktoś będzie chciał dać ci swoją miłość, to ty pozwolisz mu na to. Że jak ty będziesz chciała coś poczuć do kogoś, to pozwolisz sobie na to. Że jak pojawi się szansa na zmianę czegoś, ale będzie przerażająca, to nadal to zrobisz. Oczywiście będzie ci łatwiej po moim wykładzie. <laughs> Tak czy siak, twoja uważność jest tutaj kluczem, więc medytuj, ćwicz i obserwuj, czy przez przypadek nie zachowujesz się dzisiaj tak, jak się wczoraj zachowywałaś. I małymi kroczkami zmieniaj to, celebruj to. <sighs> Pod koniec dnia podziękuj sobie nawet za jedną najmniejszą rzecz nową, którą zrobiłaś, zrobiłeś tego dnia. Ok? <laughs> Misiaczku mój najdroższy, zapraszam Cię do tego, żeby zasubskrybować ten kanał. Daj mi koniecznie znać, co czujesz po tym odcinku. Napisz mi w komentarzu, jak wygląda Twoja tożsamość i czy decydujesz się na to, żeby tą tożsamość porzucić, żeby się z nią pożegnać. Zapraszam Cię raz jeszcze do Telegrama, koniecznie. Tam będziesz mieć na bieżąco wszystkie rzeczy, tam też zostawiam Ci mnóstwo informacji na swój temat, takich, które Cię przybliżą do tej ścieżki rozwoju i uświadomią Ci, że nic Ci nie stoi na przeszkodzie. Tak jak ja kiedyś myślałam, że mi stało, a nic nie stało. Także zapraszam Cię serdecznie do tego i też przede wszystkim Cię zapraszam do tego, żeby dołączyć do wykładu, który pomoże Ci zupełnie inaczej spojrzeć na życie. Będziesz wiedzieć, że lęk możesz zamieniać w siłę w chwilę właściwie. Wszystkiego, co najlepsze, miłości. Mua.